Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek. Kolejna kieszeń kabura od marki ToughBuilt. Tym razem pokażę Wam fajne maleństwo, które zakupiłem sobie ostatnio. Tak się prezentuje. Jest to naprawdę niewielkie gabaryty, a naprawdę bardzo fajna jakość. I jest to taka kieszonka uniwersalna, bym powiedział. Czy to na metrówkę, czy to na wkręty, czy to na gwoździe i tak dalej, i tak dalej. Yy, możemy naprawdę bardzo fajnie zagospodarować. Jeżeli chodzi o wymiary, naprawdę mamy tutaj wymiary dość mikre. Mamy dziesięć i pół, siedem i jakieś jedenaście i pół wysokości. Więc nieduża kieszoneczka. I mamy tutaj niecałe dwieście gram wagi, więc naprawdę bardzo, bardzo lekka. Oczywiście już tu mamy mocowanie, ten Cliptech Mini, co naprawdę bardzo fajnie to się wzoruje, ponieważ nie odstaje tutaj, zobaczcie, bardzo fajnie się kompuje, komponuje nasza kieszonka i na przykład w połączeniu z metrówką, na przykład w połączeniu z metrówką, zobaczcie, voila, fajnie, fajnie. Kieszeń taka podręczna, metrówkę mamy, możemy mierzyć, nie musimy patrzeć za każdym razem, czy mamy zapiętą metrówkę, czy nie. Ona po prostu w tą kieszonkę sobie wpada. Kolejna kwestia, oczywiście ołówki, metrówki, klapcążki, noże, czy, te, czy co innego, tak szczerze mówiąc. Czyli wszystko, co chcemy, możemy sobie montować, ponieważ mamy tak, zacznijmy od początku. Mamy tutaj dwie szlufki, dwie szlufki na wylot i dwie takie kieszonki zamknięte. Tam gdzie szlufki na przykład, klapcążki, na przykład tutaj pyk tak, tu pyk tak, tu pyk tak. Zobaczcie. Mamy, mamy, mamy fajnie zagospodarowaną kieszeń. Dzięki temu mamy wszystkie szmery, bajery pod ręką. Nie musimy kombinować, nie musimy szukać. Kieszeń jest na tyle mała, że wszystkie podstawowe elementy mamy pod ręką. Ja oczywiście moją kieszonkę zakupiłem akurat nie pod to, ale można. Ja poszedłem w temat taki, że właśnie yy, szukałem takiej kieszeni małej na wkręty, na yy, gwoździe i tym podobne, ponieważ podręczną kieszeń to ja mam taką, która też naprawdę fajnie się komponuje.
A mi zależało na coś małego, ponieważ na przykład przy y, suchej zabudowie, przy G K, gdzie używamy na przykład do połączeń stelaży tak zwanych pchełek, yy, mając na przykład dużą kaburę, dużą kieszeń, na przykład taką, zobaczcie, na przykład taką kieszeń, zobaczcie, jaka jest różnica. Widzicie? I ja w tym momencie na przykład sypiąc tutaj pół kilograma albo kilogram, yy, wystarczy mi taki malutki elemencik, co nie? O wiele wygodniej się to będzie nosić, niż na przykład do takiej dużej kieszeni wsypać kilograma, pół kilograma czy kilogram i potem trzeba szukać tego wszystkiego, więc właśnie to jest taka równowaga, że w ToughBuildzie możemy sobie dopasować kieszenie pod własne potrzeby, nie musimy taskać tamtej dużej y, kabury kieszeni, a wystarczy właśnie taka malutka, podręczna i tak dalej, i tak dalej. Fajna opcja, bo ona jest naprawdę tak fajnie gabarytowo ułożona. Ona tutaj jest sztywna, więc myślę, że może jakieś kubełki by śmiało wchodziły i gotowe kubełek wyciągamy z organizera, wkładamy, zapinamy. Też fajne rozwiązanie. Tyle w temacie. Jeżeli chodzi o koszt, ja zakupowałem ją na domitech kropka p l i serdecznie polecam ten sklep ze względu na szybką realizację, fajne wysyłki i rozsądne ceny. Można powiedzieć, że mm, bardzo konkurencyjne na naszym rynku. Można powiedzieć, że jedne z najlepszych. Więc ja osobiście serdecznie polecam. Jeżeli chodzi o koszt, za chwilę Wam wyskoczy. Tyle. Dajcie znać, czy posiadacie, czy używacie, czy Waszym zdaniem takie maleństwo jest fajnym rozwiązaniem, czy też nie. Ja osobiście uważam, że naprawdę ok. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!